Record. Dzień dobry, Paweł Sowa, Joanna Grabska.
Dzień dobry.
Dzisiaj taki temat najbardziej po moim, że tak powiem, sercu, a mianowicie będzie dla kochanek i o kochankach, czyli dlaczego jesteś kochanką i że to niekoniecznie było twoje marzenie, to nie było na twojej mapie marzeń, po prostu dostałaś takie karty od życia. Jakie karty dostałaś i dlaczego dostałaś takie karty, to właśnie Ci powiemy, czyli powiemy Ci o takich kluczowych wzorcach bycia kochanką, bo nie wierzę, że w rolę kochanki ktoś wchodzi właśnie na podstawie, Boże, no nie ma nic lepszego dla mnie w moim życiu niż stanie się właśnie kochanką, a niestety często też jest takie mniemanie o złodziejce mężów i tak dalej, tylko powiemy, skąd to się bierze, o czym Ty możesz nie wiedzieć i od razu zrobimy taki spoiler, że nawet jeśli poznasz te wzorce, te schematy, czy coś blisko, to nie oznacza, że a, musisz tym tkwić, b, że to będzie stanowiło usprawiedliwienie do tego, że tam jesteś i do twojej niemocy. Bo zawsze będziemy zapraszali i mówili, że można z tego wyjść. Paweł, o jakich czterech powiemy, bo powiemy o czterech takich kluczowych schematach, oczywiście może być ich wiele więcej, no ale dla potrzeb tego, żeby to było jasne, przejrzyste i zrozumiałe, skupimy się właśnie na czterech. Czyli zabawkowy związek, córeczka tatusia, zdrada i tajemnice w rodzie oraz ratowniczka. Paweł, zacznijmy od tego zabawkowego związku. To ty, że tak powiem, tą nazwę gdzieś tam obmyśliłeś, no to mówisz wtedy.
Wiesz, to się wzięło generalnie stąd, że wiesz, obserwowałem wiele związków, wielu mężczyzn, którzy na przykład, bo ja głównie pracuję z mężczyznami, ale mężczyzn, którzy spotykają kobiety i tam były różne historie, bo czasami to był romans typu one night stand, jakiś wakacyjny romans, a czasami to była wielka miłość, ale chodzi mi o to, że co jakiś czas spotykałem się z kobietami, które były seryjnymi kochankami. I zacząłem sobie zadawać pytanie, o co chodzi.
Mhm.
I zacząłem badać sprawę i chodzi o to, że tego typu związek, szczególnie dla osoby, która regularnie w coś takiego wchodzi, to jest związek, który jest taką trochę zabawkową wersją związku.
No.
Dlatego, że w związku takim pełnowymiarowym to jest relacja żywego człowieka, prawdziwego człowieka z drugim prawdziwym, żywym człowiekiem. I tak jak wiadomo, ma w sobie piękne elementy, ma w sobie cudowne elementy, ma w sobie entuzjazm i rozkosz, ale ma też smutek, ma też nieładny zapach czasami. No, na tym właśnie polega związek. Natomiast sytuacja, w której kobieta, ale strony mężczyzna też, bo to działa w obydwie strony, tak, to jest sytuacja, w której kobieta ma jakby się bawiła lalkami, czy lalkiem, takim Kenem.
Dwie strony. Mhm.
Czyli to wszystko wygląda jak związek, czyli pijemy sobie kawę, rozmawiamy, mamy głębokie rozmowy, ale tylko w tej części dekoracyjnej, artystycznej.
Mhm.
Jak to nazwałeś, wersja demo. I to jest właśnie wiesz, z mojego punktu widzenia to jest po prostu niechęć do zwyczajnego wzięcia bagażu, który idzie za pełnowymiarowym związkiem.
I tak, i w gruncie rzeczy faktycznie kochanka może być właśnie taką trochę Barbie, sama dla siebie i przed sobą, tak? To, co mówisz, tak, że wygodniej jest, w cudzysłowie, bawić się w dom, w relację, w związek, niż w nim realnie być. No i ta relacja kochanki jest dość fajnym polem do tego typu wycieczek. Natomiast oczywiście warto, żebyśmy tutaj dopowiedzieli, że to zachowanie właśnie w ten zabawa w zabawkowy związek to jest właśnie bardzo często o tym, o głęboko zaszytym bólu, lęku, na przykład lęku przed prawdziwą, głęboką bliskością i lęku, uwaga, przed dorosłością. Tak? Bo dorosłość właśnie to nie jest zawsze mamy kwiatki, mamy cudowne chwile, mamy coraz lepsze te chwile, one są cudowne, właśnie sobie mamy świetny seks, pogadamy, nawet będą głębokie, filozoficzne, duchowe czy duchawe rozmowy, <laughs> a de facto, no właśnie, to jest taka trochę zabawa w piaskownicy i tutaj ten element, ja tak jak teraz ty mi to opowiadasz i to tak sklejam właśnie z tymi osobami, z którymi pracuję, czy w ogóle z całą tą grupą, to rzeczywiście często za tym stoi lęk przed taką naprawdę prawdziwą, nazwijmy to bliskością, która jest dorosła, a dorosła nie oznacza zawsze w kwiatki, tylko właśnie tutaj to się zatrzymuje na grze takich pozorów, nazwijmy to, tak? Bo to są jakieś pozory, to jest jakieś fragmenty, kradzione chwile i tak dalej. I to jest ten element, ja bym to powiedziała, takiej kochanki, no trochę właśnie też w roli takiej bojącej się bliskości dziewczynki. Ta rola też nigdy nie jest dojrzała. Ona się może właśnie z czegoś głęboko brać, to nie jest świadomy ruch. Świetnie to nazwałeś, ja tak na to chyba nie patrzyłam do tej pory i to jest dla mnie nowość rzeczywiście.
Znaczy, wiesz co, bo tak jak powiedziałeś, to ja myślę, że główną przyczyną, jak zawsze, takich nieco, wiesz, toksycznych dla samej siebie zachowaniach, to jest lęk. I te lęki to są bardzo różne lęki.
Tak.
To są lęki na przykład przed tym, żeby ktoś mnie pokochał, bo jest takie ryzyko, że jak ktoś mnie pokocha i ja pokocham jego, to on weźmie i zniknie.
Tak.
Więc potrzebuję pilnować, żeby to było na płytkim poziomie, bo jak się zrobi głębiej, to już się zrobi naprawdę niebezpiecznie. No, to jest właśnie miłość, to jest właśnie związek.
No i tu
No i to wymaga odwagi i dojrzałości.
tak, i tu za tym może stać właśnie też jakaś historia głębsza, rodowa. My też, no wiadomo, tu nie będziemy wchodzić w, uwaga, mądre słowo, partykularyzmy, tak?
Tak.
Ale rzeczywiście jak właśnie kogoś pokocham, to może być też taka wewnętrzna sprawa, to ten, którego pokocham, zostawi mnie, ci, których pokocham naprawdę, to on wtedy zniknie, więc nie będę kochała naprawdę, bo się boję, że jak będzie za blisko, to to się może rozlecieć.
Tak.
Tak.
Może być taki mechanizm.
Mhm.
Rzeczywiście. I przyjrzyjcie się, drogie kochanki, czy wy nie funkcjonujecie w tego typu mechanizmie, nawet sobie nie zdając tego sprawy i ten mechanizm nie był jednym z takich, powiedzmy, grubszych zapalników, który was pchnął w tą rolę. Drugie, córeczka tatusia.
Mhm.
No właśnie, tu już wchodzimy trochę też właśnie w głębiej w takie trochę ustawieniowo-hellingerowskie sprawy, bo tutaj posłużyliśmy się właśnie tym terminem. Córeczka tatusia może zostać kochanką. Co byś powiedział na ten temat? Ja dopowiem, bo mega jestem ciekawa, jako że pracujesz z ustawieniami dłużej trochę ode mnie, więc myślę, że możesz mieć więcej takich spostrzeżeń tego typu.
Wiesz co, no generalnie wiesz, ja częściej mam do czynienia z synkami mamusi, no bo ja pracuję z mężczyznami, ale to jest ciekawe, że synkowie mamusi z reguły spotykają się z córeczkami tatusia, czyli mało męscy mężczyźni spotykają się z hipermęskimi kobietami, znaczy nadmęskimi kobietami.
Mhm.
No i ja myślę sobie, że to trochę idzie w parze z tym pierwszym punktem, czyli z tym takim zabawkowym związkiem, ponieważ córeczki tatusia, to oczywiście jest generalizacja, więc ja nie mówię, że to wszystkie córeczki tatusia, bo to jest też gradacja, natomiast mają tendencję do tego, żeby wchodzić w relacje z mężczyznami z dużą łatwością. I to niekoniecznie intymne, niekoniecznie jakieś fizyczne, niekoniecznie romantyczne, ale generalnie mają dużą łatwość, ponieważ mają tą taką specyficzną więź ze swoim ojcem. I w związku z tym
Tak, ale nie ma miejsca na prawdziwego, bo to ona tutaj jest przy tacie, nie? Bo to tata zajmuje to najważniejsze miejsce.
dokładnie i to jest ten jak gdyby ten najgłębszy mechanizm, który sprawia, że ona ma dużą łatwość, żeby wchodzić z mężczyzną i tam tak naprawdę mężczyźni uwielbiają spędzać czas z takimi kobietami, natomiast one się słabo nadają do związku, bo znowu się robi bardzo podobna rzecz jak w tym pierwszym punkcie, czyli jeżeli się robi zbyt prawdziwie, zbyt głęboko, to z jakiegoś powodu ona fik i daje dyla.
Mhm.
Zresztą to pasuje do wzorca chłopcy, synka mamusi, ale generalnie chodzi o to, że kobieta, która jest córeczką tatusia, cały czas jest córeczką tatusia, czyli niezależnie od tego, czy ma 20, 30, 40 czy 60 lat, to cały czas jej serce nie jest wolne dla innego mężczyzny, ponieważ w tym miejscu jest tata.
Tak.
A żaden mężczyzna nie jest w stanie wygrać z tatą. I to jest dopiero praca, podczas której ona jak gdyby żegna tatę jako tego swojego niedościgłego partnera,
Mhm.
którego nieświadomie, na którego miejsce nieświadomie bierze innych mężczyzn, a żaden nie jest w stanie temu sprostać. I dopiero kiedy ona pożegna tatę jako partnera, przyjmie go jako ojca, to dopiero wtedy zaczyna być otwarta na związek z prawdziwym mężczyzną.
Dobra, a ja bym do tego jeszcze właśnie, bo to wszystko, co mówisz, to faktycznie to też obserwowałam. Ja bym dodała, skąd ona się tak bierze z perspektywy ojca.
Aha.
Bardzo często to jest córka, która stoi trochę za partnerkę, to znaczy mogła być taka sytuacja, że ojciec się ożenił z mamą nie z miłości, tylko dlatego, że miał jakiś zawód miłosny, a ta mama była w zastępstwie, tak po prostu na plastra. I on w tej córce położył wszystkie uczucia do tej byłej, tak? I to nie chodzi nawet o seksualne rzeczy, tylko że ta córka stała się kimś najważniejszym.
Mhm.
I jeśli na przykład byłaś w takiej sytuacji, że mogłaś mieć z ojcem tajemnicę, mieliście ze sobą lepszy kontakt niż on z matką, twoją własną, tak? Mieliście taką więź, albo twój ojciec ciągle mówił o tobie do osób trzecich, a na przykład o swojej żonie wyrażał się matka mojego dziecka, ja znałam taki przypadek, to istnieje duża szansa na to, że właśnie jesteś w tej roli córeczki tatusia, więc to miejsce mężczyzny jest zajęte, no więc masz takie tylko dochodzące chwilowe historie kochankowe, tak? I ta córeczka tatusia to jest trochę z podświadomego nadania energii, to się nie dzieje na poziomach świadomych, gdzie ten ojciec powiedzmy jakieś tam sprawy z tą matką nie załatwił, albo matka była w zastępstwie i tutaj ty robisz tak jakby też w obrazie tego ojca za tą zapomnianą, czy tą miłość niespełnioną, czy coś takiego, tak? No i rzeczywiście to są jakieś po prostu cała grupa niespełnień właśnie w tej relacji kochankowej się odbywa. Czy jest na to rozwiązanie? Tak, jeśli się połapiesz w tym, znaczy oczywiście to nie jest rozwiązanie obstryk, usłyszałam u Grabskiej i u Sowy to zrobić i to pójdzie. Nie, nie, to jest trochę dłuższa i głębsza praca. Ja zresztą potem tam Was zapraszam do takiego większego programu, jak właśnie nie oszaleć z tęsknoty i odzyskać miłość w 90 dni, głównie kierowanego do kochanek. Tutaj będzie link do całego szkolenia bezpłatnego, półtora godzinnego na ten temat, takiego mięsnego. Ale tutaj to sygnalizuje, że warto sobie uświadomić, aha, to ja stoję w tym miejscu, więc ja powinnam znaleźć swoje miejsce dorosłej córki, czyli odsunąć się od ojca, żeby zrobić przestrzeń. To ty masz symbolicznie się przesunąć do swojego własnego życia, tak? Nawet tak mówię symbolicznie, tak nawet fizycznie pójść, powiedzieć nie, dość, ja tutaj nie będę ci za zastępstwo robić, bo ja chcę mieć własne życie z mężczyzną. I to jest ten kawałek i to rzeczywiście potem właśnie może skutkować tym, że ty zostajesz tą kochanką, no bo tam ten stały partner ci, że tak powiem, nie grozi, tak? <laughs> Ty tutaj tam to z jednej strony tracisz energię, wspierasz, ale sama nie wiesz, dlaczego ciągle powielasz tą historię. I trzeci, słuchajcie, wzorzec, to wzorzec, ja to nazwałam lojalność wobec męskiej linii rodu, nazwałam to też jako potępiony los, czyli
A ja to nazwałem zdrady i tajemnice.
Kochanka, zdrady i tajemnice. To ty mówisz, czy ja mówię? Pan proszę.
To zacznij, bo to może pani zacznie.
Może pani zacznie. Pani zacznie, że to jest dosyć taki po prostu wzorzec właśnie rodzinny wprost, że poprzez to, że ty jesteś kochanką, wskazujesz na, no bo kochanka to jakby w definicji ma zaszyte bycie ukrywaną, tajemnicą i tak dalej, tak? Więc swoją osobą wskazujesz na tajemnicę i również na potępienie innych kochanek, czyli nieprzyjętych do systemu kochanek, czyli na zdradzającego ojca, dziadka, gdzie to nigdy na przykład nie zostało uznane albo zostało zamiecione pod dywan i nie daj, a nawet jak gdzieś tam było, to ta kochanka była odrzucona czy wyrzucona z rodu, tego, o tym się nie mówiło. No i ty swoją historią, jak to nie zostało załatwione na poziomie tych pięter wyżej, niestety wraca do ciebie rykoszetem. To są naprawdę, ja to widzę, to są powtarzalne historie, to nie są jakieś takie ezo, <laughs> że tak powiem, pierdy i kocopoły. Rzeczywiście tego typu historie ja no, widziałam, myślę, w grube dziesiątki w tym schemacie, nie?
Mhm.
To takie jest tutaj moje właśnie, że normalnie wprost pokazujesz swoją osobą, w tym rodzie są zdrady.
To, wiesz co, czy ja już mogę przejąć pałeczkę?
Możesz.
Wiesz, ja to nazwałem zdrady i tajemnice i kiedy ty mówiłaś, to sobie zdałem sprawę, że to niekoniecznie dotyczy tylko linii męskiej, bo jeżeli coś takiego było w linii żeńskiej, to też było ukryte, napiętnowane, to to również ma tendencję do tego, żeby się pojawiać niespodziewanie.
Możesz. Tak.
Wiesz, no nie chcę tutaj jakby wnikać w ten model ustawieniowy, bo tam jest mowa o sumieniu rodziny i tak dalej, to są dość skomplikowane rzeczy, natomiast mechanizm jest taki, że z jakiegoś powodu, znaczy z jakiegoś powodu jesteś po prostu w pewnym rodzie.
No tak.
Twoja mama jest jakaś, twój tata, dziadkowie i tak dalej, i tak dalej. I rzeczy, które przydarzały się im, mówiąc najprościej, również mają tendencję, żeby się przejawiać u ciebie. I to jest jeden z elementów, że jeżeli były takie napiętnowane tajemnice, zdrady, bardzo często to są wprost zdrady, zdrady małżeńskie, no to jest tendencja do tego, żeby to odtwarzać.
Tak. Żeby to odtwarzać, tak, i tutaj ty pokazujesz, jesteś takim trochę, nazwijmy to mesjaszem, <laughs> który ma pokazać prawdę za własny koszt, nie? To tak w takim, to jest taka odpowiedź, jakieś takie głębokie nieuświadomione, dlaczego ty tam jesteś, podkreślam, mimo że nazwa kochanka naprawdę nie widniała na twojej mapie marzeń, <laughs> zgaduję, nie? No i ostatni taki wzorzec, to już jest w gruncie rzeczy taki wzorzec raczej z poziomu takich mechanizmów zachowań, które w ogóle funkcjonują w różnego typu układach, a mianowicie potrzeba ratowania. Ratowniczka. Ratowniczka, zbawicielka, terapeutka, dobra mama.
Wydobywaczka potencjału.
Ja to wszystko mogę sobie tu zaznaczyć z tych punktów. Wydobywaczka potencjału.
Masz coś do powiedzenia?
Znaczy, wiesz, no bo tak, jak sobie tak myślę, że jakby szliśmy na tej fali, wiesz, ustawieniowo-rodowej, no to też Hellinger mówił o tym w ten sposób, że to się z reguły bierze, najczęściej jest takim wzorcem z dzieciństwa, kiedy dziecko, dziewczynka albo chłopiec ratowali któregoś z rodziców. I potem ten wzorzec się przeniósł, <clears throat> no i potem w życiu dorosłym kobieta sobie ma niesłychanie czuły radar, żeby wyszukać takich panów, którzy są po prostu, no kurczę, niespełnionym talentem i jeszcze tłamszonym przez tą złą, okrutną żonę.
Chłopców. Tak, i ona go ratuje przed nim i ja naprawdę bardzo często realnie słucham takich narracji, gdzie te kobiety i one w to wierzą, że mówią tak, ale ty wiesz, bo jak on teraz naprawdę zdecyduje na przykład o rozwodzie, to ona go puści z torbami i w skarpetkach, bo ty nie wiesz nawet, mi tłumaczą, nie zdajesz sobie sprawy, do czego ona jest zdolna. Ja mówię, no nie zdaję, prawdą jest, nie znam kobiety, nie mam pojęcia. Mówię o tej żonie, jak rozmawiam z kochankami, a tak na serio, to albo tak mówią, no tak, bo wiesz, bo on jest taki wytłamszony przez tą żonę i on jak do mnie przychodzi, to on sam mówi, że on tu oddycha i odżywa i ma się dobrze. No i ona ma teraz taką misję, nie? A jedna mówi, no a ja z nim rozmawiałam i wiesz, ja mu sama nawet robiłam terapię, jak on ma ze swoją żoną rozmawiać, żeby było dobrze. Więc to już takie, wiesz, no to nie była jedna, tak, że mi opowiadały i ja sobie myślę, kurczę, to jest naprawdę, nie?
Serio? O Jezu.
Że z jednej strony idzie z nim za przeproszeniem do łóżka, się bzyka i potem mu w tymżeż łóżku tłumaczy, w jaki sposób on ma postępować dobrze ze swoją żoną i jakież to kwiaty ma jej kupić.
Okej.
Serio, takie rzeczy miałam.
Dobra.
I to, chociaż to brzmi strasznie trochę tak śmiesznie, ale to jest takie właśnie jakieś takie głębokie pomieszanie właśnie wewnętrznych ról. Chyba gdzieś na dnie tego jest taka totalna zaprzeczenie właśnie jakiejkolwiek wewnętrznej wartości, tak? To tu mówię, my pokazujemy kilka takich modeli, to nie jest całość jakby wzorców, które cię wiodą do takiej roli, ale rzeczywiście miałam do czynienia i ten odsetek tych ratowniczek, co to rozumieją, są empatyczne, co widzą w nim potencjał, co widzą w nim jakieś takie, no wszystko co najlepsze, talent, możliwości i mało tego próbują ratować jego małżeństwo, jest cała masa i rzeczywiście ta ratowniczka w końcu staje się taką ratowniczką, czyli takim wyplutym ze zwłoczkiem, wyplutym kondonikiem po prostu, bo ona faktycznie staje się takim na koniec generatorem energii do jego związku, bo ona tak ratując, ratując, wspiera go i on sobie może przeżyć, on się przy niej poczuje dobrze, wraca do tego związku I co?
Talent, możliwości, wszystko.
I dalej sobie tam funkcjonuje. Nie musi żadnych ruchów i decyzji podejmować. Ona ma misję, na tej misji traci i tak naprawdę swoim ratowniczeniem to, co robi, to podtrzymuje trwałość jego oficjalnego związku. Ja nie mówię miłość tam, ja mówię trwałość. To są dwie rzeczy, które wcale nie muszą być ze sobą kompatybilne.
Mhm.
One mogą, ale nie muszą, tutaj raczej nie są, tak? Na pewno nie są, więc ten wzorzec ratowniczki jest bardzo silny i przesunięty aż do tego i śmiem twierdzić, że właśnie u podstaw tego leży tak niewielkie, taki lęk o to, że jestem nikim, że jestem tak nieważna, tak niewidziana, taką tajemnicą jestem, że aż zaczynam wchodzić w takie rzeczy.
Mhm.
Jak dla mnie, myślę, że ponad połowa, przynajmniej z tymi, co ja miałam tak do czynienia kochankami, to ponad połowa miała ten rys szeroko pojętej ratowniczki, zbawicielki,
Mhm.
misjonarki, nawet terapeutki, która była taka rozumiejąca, a ja zawsze zadawałam pytanie, no dobra, to ja rozumiem, on jest biedny, biedny miś, tak, źle jest, tak ma źle, ona jest tam straszna, nie? Ja mówię, wiesz, ale jakoś tak, jak słucham ciebie, to jakby twoja energia mi tutaj nie huczy radością, seksualnością, rozkwitem i szampany tu nie latają, nie? Tylko jest... I ja mówię, co się z tobą dzieje? Czy ty w ogóle przez sekundę myślisz o sobie samej?
Mhm.
No nie. No nie. Więc to jest dość taki, ja myślę, że trochę tutaj zrobię, Paweł, i nagramy też chyba kolejny film o kochankach mężczyznach, bo tego jest mało, znaczy mało się o tym mówi, a panowie mnie też prosili, bo rozmawiali ze mną, że ten kochanek mężczyzna też jest taki, on próbuje tą królewnę <clears throat> biedną, męczoną przez tego złego męża też wyratować, tak? To taki rycerzyk na białym koniu tam próbuje ją odratować i rozumie, jak jej źle, ale to jest czyli też ratownik taki, nie? I to w gruncie rzeczy ja bym tu jakby ten temat domknęła, jeśli chodzi o te wzorce, ale podsumowując go czymś takim, że droga kochanko, była czy praktykująca, że tak powiem, jeśli to oglądasz, to po pierwsze, dla mnie zawsze to jest znak, że jeśli to oglądasz, to znaczy, że nie jesteś szczęśliwa, bo ludzie, którzy są w szczęśliwych relacjach, nie mają najmniejszej potrzeby oglądania tego kanału, amen. I słusznie, bo nie ma tu nic dla nich ciekawego. Po drugie, że to, że ty te wzorce na przykład teraz rozpoznałaś, proszę cię, żebyś potraktowała jako zaproszenie do zmiany, a nie uzasadnienie swojej sytuacji.
Bo to nie jest tak, że jeśli my odkryjemy jakiś schemat, wzorzec, traumę, styl przywiązania, jakkolwiek sobie to nazwiemy, tak? To my jesteśmy na to skazani przez nasze życie, bo to jest nasza karma, nasze coś tam. My mamy możliwość z tego wyjść. I dlatego ja też Cię usilnie zapraszam, żebyś skorzystała z tego darmowego, bezpłatnego szkolenia, które tam możesz tutaj, jak sobie klikniesz, odtworzyć. Ono jest skierowane do kochanych, gdzie ten temat bardzo zgłębiam, właśnie jak i mówię dużo głęboko o trzech fazach bycia kochanką i jak z tego wyjść dokładnie i co zrobić. Ponieważ to jest, takie karty dostałaś, ale nie musisz cały czas tymi kartami grać. Czyli możesz zmienić talię kart pod warunkiem, że tak się zdecydujesz. To takie jest, że tak powiem, z mojej strony podsumowanie. Coś byś jeszcze dodał na ten temat dla kochanych kochanek?
Wiesz co, ja bym powiedział w ten sposób, że generalnie o wszystkich tych czterech wzorcach powiedzieliśmy i to jest tak, że one rzadko są widoczne od razu, czyli kobieta nie wchodzi w związek z myślą takim, że jest córeczką tatusia, więc ona szuka mężczyzny, który jest zajęty i tak dalej, i tak dalej.
Nie, nie, nie.
Natomiast znalezienie się w takiej sytuacji po prostu wymaga jak gdyby zrobienia kroku w bok od swojego życia, przyjrzenia się swojemu życiu i pytanie, ja pierniczę, co ja tutaj odwalam?
Tak.
Potrzebuję zmiany. I właśnie, no i właśnie kiedy ktoś stwierdza, że po pierwsze potrzebuje zmiany, po drugie patrzy na nasz materiał, no to może zdecydować, żeby właśnie zacząć tą zmianę tym darmowym materiałem.
A no, no. Tak, a nie skupiać się, bo to też jest kolejne, to już jest ostatnie moje zdanie, poszukiwaniu, co zrobić, żeby on się zmienił. No on się może tylko zmienić, kiedy ty się zmienisz i tej świętej prawdy nic nigdy nie jest w stanie zmienić i nigdy, nigdy przez jak świat światem nie było inaczej. Ludzie się zmieniają w momencie, kiedy my się zmienimy. No i to chyba wszystko. Dziękujemy serdecznie i do zobaczenia.
Dzięki.